I siemanko widzowie, tutaj kanał Bartolini. Przed chwilą widzieliście nowe intro. Zrobiłem je no, praktycznie sam. No i takie intro będzie się pojawiać we wszystkich odcinkach. Raczej. No, więc tak, dzisiaj chciałem tylko to powiedzieć, ale też będziemy sobie dzisiaj grać, bo dawno nie było odcinka, bardzo dawno. Chyba nawet już tydzień temu nie było odcinka. No właśnie. Więc dzisiaj sobie pogramy i może później, jak nam zostanie chwila, to pooglądamy może, nie wiem, na YouTube'a może, nie? No dobra. Dobra, no to no lecimy. Dzisiaj musimy wbić kiełka. Musimy pucharki mu powbijać. A my to... Dobra. No to lecimy na razie solówę kandydatów dnia. No i co? Widzimy się w grze. Siemano, już jesteśmy, ale no Boże, zginęliśmy. Dobra, widzowie, nie będę robił cięć, bo nie wiadomo, co tu się stanie z tymi mapami. Więc szybko lecimy. <coughs> Jak sobie trochę zakaszlę, to no, nie zwracajcie uwagi, bo jestem troszkę chory. Dobra, Stu cierpi. Okej, pan P. O nie, Edgar. Okej, pan P ginie. Dobra, zginął pan P. Edgar też ginie. Kurde. Prawie, dobra, lecimy tam. Hopsasa. Dobra, uwaga. Dobra, jesteśmy. Oj, widzowie. Tu, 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 tu. Zginęliśmy.
Okej. Dobra, może pójdziemy, wiecie co? Duo. Jaka ta mapa? No, w miarę fajna. Dobra, no to lecimy. Dobra, już chyba. No już gramy. Ja tu przejdę szybko. Boom. Dobra, idę potem. O, jednak nie. Dobra. Wylatywać nie chcemy, ale tu chcę ich podjechać. Podjeżdżamy, dobra. O nie, ból może zabić, no. Dobra. To jest śmierć. O nie! Ej, dobra, chyba zginiemy. Ej. Wycofał się, ale my nie. Dobra, on chyba nie chce zginąć. Więc dobra. Lecimy dalej. Nasza Jessie tu jest. Barleya. No. No nie. Dobra, dostał. El Primo tam się męczy z naszym Jessie i zabił naszą Jessikę. O nie, on nas zabije. Szybko, szybko. Nie! Co ja zrobiłem? Nie! Nie, ale on już zginął też. Wiecie co? Nie wiem, co ja zrobiłem. Nie widziałem tego portalu, myślałem, że to gdzieś idzie. Dobra, lecimy kolejną rundę. Już gramy. Okej, no to sobie myknę tu, potem skrzyneczkę i potem... Dobra, Ems, pozbieraj to. A ja idę, pa. Goni mnie Ems i Frank. Dobra. Na środek nie ma po co na razie iść. Aha, nie żyje ta Ems nasza. Dobra, źle te krzaki poleciały nasze. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra, tą Ems trzeba zabić. O nie, tam mam Squeaka. Squeaku, siup, siup, siup. Rico. Rico zginął i teraz Maxa. Nie! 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 Stu. Ojojoj. Widzieliście to? Ile HP ja miałem? Ze 100. Lub nawet mniej, nie wiem. Dobra. Wielkie starcie. Ems i Kiełek kontra Frank i Bit. Okej. Okej, Bit już nie żyje. O, Frankuś. No i Frankuś też. Dobra, widzowie, wygrana rundka.
I no właśnie, ja na początku grałem te losowe mapy, a to było bez pucharków, a mieliśmy dziś wbijać, no widzowie, co ja sobie wtedy myślałem. Nie wiem, dobra. <coughs> Nie zwracajcie uwagi. No nie. No nie. No nie, no zostaw mnie. A! Nie. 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 Dobra, dobra, dobra. Dżin, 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 dżin. Bibi i Colette. O nie! Ej, bo jesteśmy otoczeni. Bum. Tyk, tyk. Tyk, tyk. Gay, jail, Gale. Okej, Sonic gdzieś tam biega. O nie! Dobra, zginęła. HP! O nie! Zapomniałem o HP. Dobra, lecimy powoli. A chwilę. Będziemy mieć tam 10. rangę. Dobra, lecimy. Bum, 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 bum. Okej. Polujemy i nie polowaliśmy, bo nam tu Bibi zajęła, ale podjazd. No, chodź tu, cwaniaku. Cwaniak ucieka. Czemu nie uciekaj? Jesteśmy dobrzy. Nie, bum, czakalaka. Bo... O, to był zły pomysł, żeby ją podjeżdżać. Ale teraz na luzie ją... Dobra, bo tam drugi kiełek, nie ma co. Ulta mam, ale na razie go nie chcę zużywać. Dobra. O nie, Lola. Lol. Nie! Pomagam ci. O, jednak cię zepchnął. Co ja nie zrobię? Wow! Nie! Ten głupi kiełek to wziął. No ile on ma cubów? Ile on ma cubów? Wal go. Wal go, Frank. O nie, to było to Bibi. Dobra. Jestem sam.
Dobra, tam przychodzą jakieś powiadomienia, nie przejmujcie się. Ale ja tu walczę dzielnie. O nie. O nie. O dobra, dawaj Frank. Bęk i bęk! Dawaj go. Dobrze. Dawaj go. Nie, Frank! Dobra, wiecie co, widzowie? Chyba teraz wyjdziemy sobie stąd i pooglądamy coś na tym, na YouTubie. Może. To nie wiem. Nie wiem. Jak uważacie? No, teraz mi nie powiecie, więc... No dobra, chyba idziemy. Nie? Dobra. Aha, w ogóle zapomniałem mówić, Boże, przez to intro i to wszystko zapomniałem powiedzieć. Subujcie kanał. Lecimy po 50 subskrypcji. Łapkujcie. I jeszcze subujcie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić każdego filmu i być na bieżąco. Dobra, no to lecimy do YouTube'a, więc no. Za chwilę się zobaczymy, więc cześć. Siemano, już jesteśmy i będziemy oglądać TikToki Minecraftowe. Znacie Minecrafta? Na pewno znacie. Lubicie Minecrafta? Pewnie lubicie. Ja też uwielbiam Minecrafta, niestety nie mam jak go nagrywać. Ale może kiedyś będzie Minecraft. Nie wiem, może na telefonie tutaj, a może na laptopie? Zobaczymy. No dobra, ale oglądamy. No, co to może być? Co on zrobi? A, chyba taki ten. A, taki coś. Fajny pomysł. Okej, co tu będzie? Coś nederytowego, tak? No, coś z nederu. To będzie. Chyba. Nie. O Boże, ja chyba wiem, co to będzie. O nie.
Dinner Bon wpiszę. Ten ostatni będzie do góry nogami. I to będzie wisielec. No, to będzie, o właśnie, wisielec. O, tu jakiś ten, jak to się nazywa? Dropper? Chyba tak. Nie wiem. Co to za Minecraft? Jakiś młody chłop ma. Serio. Nie wiem. O, nasze te jagódki. No, fajna zdóbka. Może być fajna, fajna. Dobra. Śnieg daje. Takie mechanizmy. Znam takie. Wiem. No nie wiem, co to może być, ale znam takie mechanizmy i to wychodzą fajne rzeczy naprawdę. To tą wpycha. I to zostaną takie tylko słupki i on coś z tego zrobi. Tylko pytanie, co to będzie, nie? Baner bierze. Co to jest? To będzie auto. To będzie auto. No. Albo? Albo stół? Nie wiem. No właśnie, tu wyświetla się, żebyście go subskrybowali, ale mnie też subskrybujcie, oczywiście. Nie wiem, taki stół. Chyba. Nie wiem, ciekawe, nie? No znowu jakiś dropper czy coś takiego? Nie wiem. No, jakoś się to tak nazywa. Jak wiecie, jak to się nazywa, no to dajcie znać w komentarzach. <coughs> Przepraszam was, widzowie, no, ale no trochę chory jestem, nie? Aha, on robi jakieś różne rodzaje krzeseł? Czy co?
Nie wiem. Aha, jakieś różne rodzaje krzeseł. No, fajne. W sumie robicie sobie w domu jakiś stół, no to krzesełka, nie? O, to będzie jakiś... Ja chyba wiem, co to będzie. To będzie taka półka górna, to tak będzie... No właśnie, widzicie, nie? Taka półeczka, nie? O, to już mamy świat zwykły. A tam był jakiś budynek, nie? Okej. Okej, czekajcie chwilę. Przepraszam, była przerwa. Bo mi siostra wyszła na odcinku, no mówiłem, żeby nie wchodziła, nie? Ale dobra, no już oglądamy. Jeszcze tak odcinek potrwa 6 minutek. 6 minutek, 5, tak gdzieś. Co on tu buduje? Co to jest? A może jakaś maszyna ta rolnicza? No, o! Pixel art. Tam w ogóle był jakiś ten. Co to jest? Aha. A, no jakaś postać, nie wiem co to. Ale ile... Nie, albo oni to tak budują, albo oni sobie pobierają takie coś, burzą trochę i dokończają i to taki ma efekt. To wam zdradziłem. No, ale albo to, albo to, ale raczej to ta druga opcja, że oni to sobie wklejają, niszczą trochę i zabudowują. Nie. No, bo człowiek musiałby mieć taki talent, żeby to zrobić. O, tu mamy jakieś takie doniczki. O, roller coaster. Zarąbiste, no. O, do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry. Jazda w dół, znowu do góry, do góry, do góry. I w dół. No, fajne. Do góry. Nie, nie, nie. Do góry i w dół. Do góry i w dół, w dół, w dół. Do góry, w dół. Okej. No to może być jakaś, nie wiem, pułapka do domu albo jakieś wyjście? Nie wiem. Coś do domu na pewno. Może znowu coś ze stojakami. Te stojaki są najczęściej w takich tych eksperymentach czy coś takiego. No, w TikTokach znaczy, no.
Tu. Coś mi to przypomina, ale nie wiem co. Zaraz, zaraz zobaczymy, co to będzie. No chyba coś fajnego. Czy to będzie telewizor? Przecież to jest telewizor chyba, nie? Nie wiem. Wygląda jak telewizor. No, nie wiem, chyba telewizor. Albo komputer. To są... Aha, to jest telewizor i głośniki. Nie, nie, to jest bardziej komputer i głośniki. Dobra, czekajcie, widzowie, zaraz się widzimy. Znowu mi weszła siostra i musiało być cięcie, ale dobra, już dalej oglądam. Już bez takich... O, znowu pixel art. Co to będzie? Ktoś znowu. Nie wiem, kto to jest. Serio, nie wiem. Jak wiecie, to piszcie w komentarzu na dole. No. Co? No to nie wiem, może jakiś most? Albo jakieś schody, czy coś takiego. No nie wiem. Coś w tym stylu, nie? To buduj. Aha. To będzie chyba... No, namiot. To jest namiot. Ach, namiot z kominkiem. Jakie fajne. O, widzicie? Widzowie, możecie odgapiać i sobie w swoich światach budować takie coś. Kto chce oczywiście. Taki mini namiocik. Fajny. Nie? Dobra. O, znowu jakiś roller coaster. Do góry, do góry, do góry. I jazda w dół. O, do jakiejś jaskini. O, jak to fajnie. Jak to fajnie wygląda. Jakie widoki. Ten jakiś domek. Dobra, widzowie. To by było na tyle. No, to by było na tyle. Tu sobie leci w tle, ja się z wami pożegnam. No, subujcie, ale oczywiście przypominam z dzwoneczkiem, bo lecimy po 50 subskrypcji, więc subskrybujcie z dzwoneczkiem, żebyście nie przegapili żadnego filmu i żebyście byli na bieżąco. Łapkujcie. No i to by było chyba na tyle, więc no. Siemano. Cześć.